Jerozolima nocą, wycieczka $35 od osoby. Rozpoczynamy od zwiedzenia okolic Knesetu. W oddali widzimy menorę.
I to jest dzieło Dawida Polombo, który był urodzony w Polsce, przeszedł Holokaust, przybył tutaj.
Budynek parlamentu, czyli Kneset, powstał w roku 1966 dzięki pieniążkom, który pozostawił na ten cel pan baron James de Rothschild.
To była menora. Menora była ze złota. Menora jest bardzo dokładnie opisana w Starym Testamencie.
Liczba ramion świecznika ma istotne znaczenie, gdyż 7 to symbol Bożej doskonałości. 6 bocznych ramion oznacza świat materialny stworzony przez Boga w ciągu 6 dni, zaś siódme, środkowe, światło, boską obecność. A teraz zwiedzę żydowską bibliotekę. Idziemy dalej starym miastem. Po drodze mijamy sklepiki ze słodkościami.
I opowiadaliśmy sobie, że Hadrian wybudował jerozolimskie kardo i to jest ostatni kawałek, właściwie przy ścianie płaczu jest też kawałek tego kardo. I nad tym znajduje się główna synagoga, która była przepiękną synagogą i która była zburzona dwa razy przez arabską ludność, a potem przez Jordańczyków. 2 lata temu zbudowali na nowo, turystów jeszcze nie wpuszczają. Tutaj była ta najbardziej elegancka dzielnica, w której mieszkali właśnie główni kapłani, którzy robili wspaniałe interesy na Placu Świątynnym.
No i wreszcie możemy się bliżej przyjrzeć ortodoksyjnym Żydom.
Ale prawdopodobnie, że była tam
A tutaj dla turystów kipy, czyli inaczej mówiąc jarmułki. No i wreszcie to, na co wszyscy czekaliśmy. Ściana płaczu. Plac podzielony jest na dwie strefy, dla kobiet i dla mężczyzn. Wchodząc obowiązkowo trzeba nałożyć kipę. Rozpoczynam zwiedzanie od synagogi pod łukiem Wilsona. Żydzi, którzy odmawiają modlitwy, często poruszają całym ciałem, aby lepiej wczuć się w rytm recytowanych psalmów.
Opierała na Polaków, od szlachty.
Niesamowite.
Rozpowszechnił się też i zwyczaj pisania próśb na skrawkach papieru, które wsuwane są w szpary muru, aby cały czas leżały u stóp Boga.
Widziałam cię tam, widziałam.
Ostatni rzut oka na ścianę płaczu i idziemy na główny deptak Jerozolimy.
No muszę powiedzieć, że ta jest prześliczna, jest elegancka. Robiona, patrz, jaka piękna biżuteria. Nie mam! Nie mam! Dobra, to dawaj pan.
Barbara wszędzie i ze wszystkimi potrafiła się dogadać. Lody były bardzo dobre.
Bardzo dobre lody.
I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone. I'll be lying in my couch, just chilling in my snuggie. Call to MTV so they can teach me how to Dougie. In my castle, I'm the I just wanna lay in my bed. Yeah.
Nasza przewodniczka była niesamowita.
Don't feel like picking up my phone. Some really nice girl, have some really nice sex. She's gonna scream out. This is great, hear me out.
No i powolutku wracamy do hotelu.
This is great.